Cześć kochani! Jak Wam zapowiadałam, będzie w najbliższym czasie więcej filmów takich niemakijażowych, niekoniecznie też typowo minimalistycznych. I dzisiaj będzie kolejny taki film, w którym pokażę Wam moje zdobycze typowo niekosmetyczne. I będą to rzeczy, które dorwałam albo z drugiej ręki, albo wreszcie jakieś tam, na które miałam od dłuższego czasu ochotę. Więc zapraszam Was do dalszej części filmu. Oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu, do lajkowania go i do subskrybowania kanału. A tymczasem zaczynam. Jako pierwsza rzecz, z którą pokładam ogromne nadzieje, jest to barwnik do tkanin simplicol. Mam dwie takie rzeczy w swojej kolekcji, spodnie i sukienkę, które mega, mega nie odpowiadają mi swoim kolorem, za to bardzo odpowiadają mi materiałem, krojem yy, i ogólnie bardzo je lubię, gdyby nie to, że kolor jest zupełnie nie w moim stylu. Więc postanowiłam je przefarbować. Jeszcze farba nie jest otwarta, bo tego nie robiłam. Planuję nagrać dla Was yy, to farbowanie i jego efekty, ale na razie nie mam niestety na to czasu, nie mam też sprzyjających warunków pogodowych, więc yy, no niestety odkładam to w czasie, ale mam nadzieję, że już wkrótce uda mi się to nagrać. Kolejne rzeczy, które udało mi się dorwać, i to są rzeczy z drugiej ręki. To są dwa kieliszki kryształowe i to są kieliszki z francuskiego kryształu. Oba były nowe, jeszcze z nalepkami z fabryki. I są to takie kieliszki do musującego wina, do szampana. Ja bardzo lubię kryształowe rzeczy. Kieliszki jakieś, właściwie chyba tylko kieliszki, może jakieś talerzyki. Bardzo lubię to, że one tak błyszczą, że są takie ciężkie, ładnie się prezentują i naprawdę jestem z nich mega zadowolona. To są, yy, że, <laughs> to są kieliszki, które dorwałam w second handzie i miałam ogromne szczęście, bo one nie stały obok siebie, tylko tak na dwóch różnych półkach, więc dlatego chyba nikt ich nie wykupił. Trochę ubolewam nad tym, że nie było ich więcej, tak przynajmniej trzy albo cztery, ale jestem mega zadowolona, używałam z nich już, so, yy, używałam ich już, są naprawdę bardzo fajnie się prezentują, bardzo przyjemnie się ich używa, więc um, no tutaj taka e, radość, bo wiem, że te kryształowe kieliszki są mega drogie, więc tu tym bardziej um, dobry łup. I teraz następne rzeczy dokładnie z tego samego second handu. I jest tutaj ich sporo, to są szklanki. Szklanka z jednorożcami, której po prostu nie mogłam się oprzeć.
Bo mnie zauroczyła <laughs> swoją, nie wiem, infantylnością. E, szklanka z literką K, więc oczywiście musiała, musiałam wziąć do tego ze słodkim misiem. I trzy szklanki ze zwierzakami, e, z owcą, z krową i do tego jeszcze <laughs> z kurczakiem. I pewnie się zastanawiacie, czemu e, biorę szklanki, które nie są od kompletu, bo mi zupełnie na tym nie zależy. Bardziej zależy mi na tym, żeby szklanka miała jakiś taki fajny wzorek i była miła dla oka, żeby każdy mógł sobie wybrać taką szklankę, jaką lubi, jaka mu się podoba w kształcie czy wielkości. A jako że wytłukłam, nie tylko ja zresztą, wszyscy wytłukliśmy w domu już cały zestaw kufli, jakieś takie pojedyncze kufle, które gdzieś tam się u nas znalazły z różnych powodów. Do tego jakiś tam zestaw szklanek do soków, który gdzieś tam mieliśmy, bo, bo po prostu się zużyły. To uzupełniłam braki czymś takim, jestem z nich mega zadowolona. Nie było to jakieś super drogie. Fajnie się na to patrzy, <laughs> fajnie się z tego pije. Ogólnie lubię mieć takie wesołe rzeczy. Nie muszą być super kompletne. Nie wiem, nie prowadzę tutaj restauracji albo jakiegoś, nie wiem, super trendy domu dla e, bogaczy, więc e, wolę, jak coś jest miłe dla oka i mi się po prostu podoba. I teraz coś, co będzie dopasowane do szklanek, chociaż może niekoniecznie tych. Zaparzacz do herbaty w kształcie e, czajniczka. Oczywiście, że rzecz z tego samego second handu. Yy, no cóż, no też się mu nie mogłam oprzeć. Herbatę piję nałogowo, więc on jest cały czas w użyciu yy, naprzemiennie z innymi moimi zaparzaczami, ponieważ też yy, różne smaki też dla innych domowników przydadzą się te zaparzacze, nie tylko dla mnie, więc tutaj po prostu rzecz, która też jest przydatna i też nie będzie leżała i się marnowała. I coś do zaparzacza, czyli herbaty. Herbaty, które na początku kupiłam zupełnie przypadkowo i są to herbaty Basilur. Akurat tutaj mam Frosty Evening i Autumn Tea. To są takie dwie czarne aromatyzowane herbaty, ale to nie są moje pierwsze i na pewno nie ostatnie. I mam jeszcze dwie zielone. Fantastyczną Cream Fantasy, zieloną herbatę, która smakuje jak truskawki ze śmietanką, jest obłędna. I mam jeszcze Spring Tea. Tej jeszcze nie próbowałam, ale to jest akurat luźna. Tutaj ta y, Creamy Fanta- Cream Fantasy jest y, w torebkach. Uwielbiam te herbaty, są takie intensywne w smaku, są takie intensywne w aromacie, mocno się zaparzają, są niesamowicie wydajne i miałam już kilka ich rodzajów. Zawsze kupuję, jak gdzieś trafię takie smaki, które mogą być akurat w moim typie i jeszcze na żadnej się nie zawiodłam, więc są naprawdę świetne, są wydajne.
I bardzo je lubię, właściwie cały rok towarzyszą mi w szufladzie, w, też do picia. Jestem z nich mega zadowolona i pewnie jeszcze będę Wam y, wiele razy je pokazywała. I ostatnie rzeczy, które y, tutaj y, zakupiłam, to są książki. Bardzo, bardzo długo nie kupowałam żadnych książek. Bardzo długo um, odkładałam ich zakupy na następny jakiś miesiąc, następny rok, na, a teraz wypożyczam, a to później kupię. I postanowiłam odświeżyć swoją wiedzę z języka polskiego. Mam tutaj książkę czterysta dziewięćdziesiąt siedem błędów Łukasza Mackiewicza i edycję tekstów Wolańskiego. Eee, wracam, <laughs> wracam do odświeżania wiedzy z, z polskiego. Zobaczymy. Na razie, na razie zaczęłam czytać te czterysta dziewięćdziesiąt siedem błędów i okazało się, że jednak muszę odświeżyć podstawy, więc wróciłam do moich słowników języka polskiego, które od wieków stoją już na półkach. I co? Zobaczymy, co, co tutaj dalej z tego wyniknie. Przede mną jeszcze parę decyzji związanych z tą dziedziną, więc mam nadzieję, że coś tu nastąpi, jakieś zmiany. Oraz dwie książki takie typowo rekreacyjne. Stephenie Meyer, <laughs> kolejna część Zmierzchu, czyli Życie i Śmierć. Przeczytałam ją. Fajnie się ją czyta. Taka inna wersja tej pierwszej y, sagi, tej pierwszy, tych pierwszych czterech y, książek. Y, w sumie mam do tych, y, do tej całej sagi taki sentyment y, z lat nastoletnich i bardzo lubię do tego wracać, jak mam potrzebę poczytać sobie coś, co um, jest lekkie, przyjemne, czyta się w pięć minut i, i, i nie zajmuje jakoś tam dużo miejsca w głowie, a pozwala się zrelaksować. I Chemik też Stephenie Meyer, którego jeszcze nie czytałam i na temat którego właściwie nic Wam nie mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że tutaj w najbliższym czasie znajdę chwilę dla niego, ale cieszę się, że w końcu um, kupiłam coś, co um, tak typowo miałam gdzieś tam w głowie, żeby kupić, a odkładałam to na dłuższy czas. Fajnie tak um, zrelaksować się też czytaniem czegoś, na co mam ochotę, a nie czegoś, co przypadkowo sobie wybrałam w bibliotece. I to by było w tej chwili <laughs> wszystko, co miałam Wam do pokazania. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Dajcie znać, czy Wy kupujecie jakieś takie przypadkowe rzeczy, czy wszystko planujecie, a może macie jakieś ostatnie super zakupy, które kupiliście zupełnie przypadkowo, a które są niezastąpione, świetnie się Wam sprawdzają i nawet nie wiedzieliście, że tak bardzo tego potrzebujecie. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!